Witam, dzisiaj testujemy tego potwora. I jest bardzo dużo osób tu generalnie. Zarąbałem właśnie Jadkowi 50 zł. Dobra. I teraz testujemy. No, możecie się przywitać, jak chcecie.
Siema, Mister Siema.
Dzień dobry.
On ma ponad 20 centymetrów.
Robi wrażenie.
Siema, z tej strony zjebo.
Ponad 15 centymetrów. Robi wrażenie. Wiem, bo mierzyłem. A wstyd, wstydziłbyś się.
Siemano kolano.
Mamy też Pepsi.
Z tej strony Wojan.
Uwaga, robię.
Oliwier ogląda Wojana?
O, uwaga, teraz druga recenzja. Druga recenzja z buły
Tak patrzę,
Miłosza.
Wojana.
Uwaga, Zilionata. No, robi wrażenie, patrzcie. Patrzcie, jakie.
Tak jak u dziewczyny, pusta w środku, wypełniona silikonem.
Dobra, i to było na dzisiaj na tyle. Jeszcze możemy stestować innego potwora. Dobra, jednak nie.
Wrzucaj, dobra?
Nie, ja to wrzucę na 100%.
Czego?
Bo dużo osób powiedziało UW, nie?
A, dobra.
To ty powiedziałeś.
No jasnie. Dobra.
Właśnie, to
Trochę wstyd, tak, czekajcie.
Nie, Powiedziałem raz, a potem ktoś powiedział Miłosz powiedział na więcej.
Nie.
O, przepraszam.
Miłosz powiedział 0, a Oliwier 5.
O kurde, sorry. Przepraszam. Tutaj, tam powinno być. To ja pokazuję, o, tam jest potwór. Patrzcie, jaki potwór tam jest.
Recenzja Pepsi.
Jeszcze tutaj, ej! Żubrówka! Jeszcze tu.
Tutaj jeszcze jest, nie wiem, jakiś Oliwier przyszedł i zaczął to brać do buzi, zjadł połowę. To już w ogóle wstyd trochę. I to w miejscu publicznym. No i co? Oceniam tą pizzę tego potwora na 15 na 17. Do widzenia.